Mamy dzisiaj dwa ogłoszenia, właściwie jedno z dzisiaj, jedno już sprzed kilku dni, ponieważ tak, ogłosili dzisiaj na Prime MMA 9, które odbędzie się 3 sierpnia, bo datę przełożyli, La Lunę w formule pierwszy raz takie w historii Freak Fightów, czyli pewnie gołe pięści, tak wstawiam, bo już coś było o tym mówione, także myślę, że formuła taka będzie. Jeżeli jakaś inna, no to na pewno aż tak tutaj nie zagrzeje kibiców. No a zobaczymy jeszcze z kim, bo to też bardzo ważne. La Luna w sumie przeszła chyba już przez wszystkie federacje od Fame'u. Ona walczyła w Cloucie i teraz tutaj będzie walczyć w Prime. Myślę, że no w Prime może się odnaleźć najbardziej, bo ona chyba lubi sobie poddymić. Także w Prime akurat te dymy, no w sumie w Cloucie też, ale pewnie to jest jakieś wypożyczenie. Także myślę, że La Luna do takich federacji jak Clout czy Prime jest idealna. No a co do tych mniej dymiących postaci, a właściwie w ogóle nie dymiących, no to mamy Paszę ogłoszonego, który zawalczy w Warszawie na Narodowym w formule MMA. Podobno ten Fame 22 ma być bardzo sportowo, mało dymogenny. Właściwie nie ma być żadnych dymów, jeżeli chodzi o to, także tutaj myślę, że ciekawie. Na pewno jakieś będą, ale podobno ma być bardzo grzecznie, no bo jednak PG Narodowy to jakieś tam oczekiwania wobec tej wydarzenia są. Myślę, że będzie to fajne wydarzenie, ale jeżeli nie pojawią się pewne postacie, które są niby zablokowane, tak jak Natan, Boxdel, Stary Muran podobno ma być zablokowany, także tutaj no myślę, że muszą się jakieś tam jakoś muszą się dogadać, żeby jednak się pojawili, bo trochę nie widzę tego wszystkiego. No zobaczymy, na razie różne są typy na walki. Rywali dla Paszy też jest sporo. Mówi się na przykład o AJ-u, chociaż ja uważam, że AJ by wgniótł Paszę w ziemię. Także taka walka chyba nie ma za bardzo sensu. Możecie pisać, kogo wy byście widzieli dla Laluny i dla Paszy. Tyle ode mnie, zostawcie suba i